W tym zadaniu musimy wyznaczyć wszystkie parametry m, dla których prosta o równaniu y równa się m-1 razy x plus 5 jest rosnąca, a także te wszystkie parametry m, dla których ta prosta jest równoległa do prostej y równa się minus 6x plus 3. Najpierw zróbmy podpunkt a, czyli wyznaczymy te parametry m, dla których ta funkcja, ta prosta jest rosnąca. Żeby to zrobić, to musimy wiedzieć, że prosta podana w postaci kierunkowej, czyli w postaci y równa się ax plus b, jest rosnąca, jeżeli jej współczynnik kierunkowy, czyli liczba stojąca przy x, jest większa od zera. W tym przypadku nasza prosta ma współczynnik kierunkowy równy m-1, czyli musimy wskazać te wszystkie parametry m, takie liczby m, które jak podstawimy w to miejsce, to ten cały współczynnik kierunkowy będzie większy od zera. Czyli na przykład gdybyśmy pod m podstawili piątkę, no to wówczas współczynnik kierunkowy tej prostej byłby równy 5 minus 1, 4, czwórka jest większa od zera, czyli ta prosta byłaby rosnąca. Żeby wskazać wszystkie takie możliwe m, dla których to wyrażenie jest większe od zera, no to po prostu musimy rozwiązać nierówność, współczynnik kierunkowy, czyli m minus 1 większy od zera. Jest to bardzo prosta nierówność, której rozwiązaniem jest m większy od 1. No i to są wszystkie parametry m, dla których ta prosta jest rosnąca. A teraz zróbmy podpunkt b, no i wyznaczymy te parametry m, dla których ta prosta jest równoległa do prostej y równa się minus 6x plus 3. Żeby dwie proste były równoległe, no to ich współczynniki kierunkowe muszą być równe. Czyli w tej prostej współczynnik kierunkowy m-1 musi być również równy minus 6. Czyli musimy znaleźć takiego m, żeby to wyrażenie było równe minus 6, czyli po prostu wystarczy rozwiązać równanie m minus 1 równa się minus 6. Zatem m jest równy, przenosimy minus 1 na tą stronę, m jest równe minus 5. Czyli dla m równego minus 5 te dwie proste będą równoległe.